Partnerem filmu jest football team kropka p l, darmowa gra przeglądarkowa w formie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych. Dołącz do nas. Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj lepsze przedmioty, otwierając paczki, ulepszając je, handluj nimi i zostań najlepszym. Rejestrując się z linku w opisie, dostajesz bonus w postaci dwustu punktów energii na start.
Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie standardowo chcę wam przypomnieć o moim Instagramie Neksu przez trzy lub pierwszy link w opisie oraz zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu, także co? Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. W dwa tysiące siedemnastym roku do internetu trafił jeden z najbardziej przerażających filmów tamtego roku. Pokazuje on straszne, przerażające krzyki wzburzonego zwierzęcia, choć nie wiadomo jakiego rodzaju. Pokazuje grubą białą warstwę śniegu i ciemną, zalesioną okolicę, z której wyłaniają się dźwięki agonii albo cierpienia. Użytkownicy w internecie mają różne teorie na ten temat, od mniej prawdopodobnych jak Bigfoot, do tych, że były to kojoty albo wilki. Wiele ludzi pisało, że słyszeli podobne dźwięki w Ontario i Missouri, ale nikt nie ustalił dokładnie, co je powoduje. Nawet kilka stron internetowych próbowało wyjaśnić, skąd pochodzą, ale nikt nie wydaje się być blisko rozwiązania.
Scary shit. Is that? What the f?
Szepty w Yellowstone pierwszy raz zostały udokumentowane w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Niepokojące dźwięki, które są najbardziej słyszalne z okolic jeziora Siouxon. Niektórzy ludzie twierdzą, że mogą być powodowane przez aktywność sejsmiczną, a inni, że może to być coś bardziej złowrogiego, jak dusze ludzi, którzy utonęli w tym jeziorze. Dźwięki są słyszalne zazwyczaj wcześnie rano i wydają się pochodzić z jednego punktu. Edward Linton, profesor biologii w Waszyngtonie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, opisuje te dźwięki jako nieokreślony dźwięk pogłosu, charakteryzujący się niewielkim metalicznym rezonansem. We wcześniejszych latach geolog Frank Bradley zauważył, że to przypomina coś pomiędzy gwizdkiem i skomleniem konia i słyszał to codziennie, gdy jadł śniadanie. Inni mówią, że przypomina to dźwięki człowieka. Pierwsze teorie tego jeziora sięgają do lat trzydziestych dwudziestego wieku. Nawet teraz, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, nikt nie jest w stanie wyjaśnić, skąd pochodzą te dźwięki.
We wrześniu dwa tysiące szesnastego roku ktoś wstawił dziwne nagranie na YouTube'a. Pisze, że było to późno o dziewiętnastej pięćdziesiąt w Smithfield Rhode Island. Tłumaczy następnie, jak i gdzie dokładnie usłyszał te dźwięki. Pochodzą one z lasu zza jego domu i trwały od piętnastu do dwudziestu minut. Można je łatwo usłyszeć, brzmią jak cięcie jakiegoś metalu. Niedaleko stoi maszt radiowy i stacja kolejowa. Użytkownicy w komentarzach pisali, że mógł być to wiejący wiatr albo przejeżdżający pociąg. Po tym osoba, która wstawiła ten filmik, dała więcej informacji na ten temat, że w nocy nie było wiatru i nie jechał żaden pociąg. Dźwięk jest bardzo wysoki, nie wydaje się być przerobiony w jakimś programie. Nikt nie jest pewny, co to jest, albo skąd to pochodzi. Od tamtego czasu nie pojawił się już żaden film od tej osoby. W okolicy Parku Narodowego Yosemite jest obóz Sierra. Był to obóz łowiecki w latach pięćdziesiątych. Żeby się tam dostać, trzeba przejechać albo przejść trzynaście kilometrów i nie ma innej drogi, żeby się tam dostać. W miarę jak krajobraz się zmienia w ciągu roku, ten teren staje się być trudny do poruszania i jest otwarty tylko dla niewielu doświadczonych ludzi. Przez kilka lat turyści opowiadali, że mieli dziwne doświadczenia w tym obozie i mają dowody rzeczowe, aby to udowodnić. Został wydany nawet film dokumentalny na ten temat, nazwany Missing four hundred eleven The Hunted. Ron Morehead doświadczył najwięcej takich dziwnych zdarzeń. Pierwszy raz usłyszał to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdy już był w obozie od kilku dni i przyzwyczaił się do dźwięków z lasu. Bardzo szybko rozpoznał, że jest to coś innego niż zwierzę. Było to w nocy, dźwięk jakby dochodził z całego lasu. Bali się, że ich schrony zostaną zniszczone przez jakiegoś dziwnego stwora. Kilka lat wcześniej inni ludzie też opowiadali, że słyszeli takie głosy, ale nie byli w stanie tego nagrać.
There's two of 'em across the creek at the big rocks.
Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!